Dobrze, że jesteś. Już myślałem, że będę musiał samemu przedzierać się przez miasto.
Miałem pogawędkę z Foltestem. Muszę odczarować Addę. Podobno poluje w mieście.
Co zamierzasz?
Nie mam pojęcia, gdzie ukrywa się strzyga. Pomogę ci. Może po drodze natkniemy się na jakieś ślady królewny.
Świetnie. Musimy zabrać dwie grupy. Czekają niedaleko stąd. Następnie spróbujemy się przebić do szpitala Shani. Gotów?
Tak, ruszajmy.
Tylko nie wywijaj mi mieczem przed oczami.
Szybciej!
Co za dziura. Tylko nie wywijaj mi mieczem przed oczami.
No chodźcie tu, skurwysyny! Posmakujcie moich strzał! Wolność! Śmierć dłoń! Jesteśmy na miejscu. Kurwa szmać, mieli tu czekać. Może się gdzieś pochowali.
Lepiej niech się śpieszą, zaraz tu będą zakonnicy.
Kurwa szmać!
Słyszę przeklinającego krasnoluda.
Niemożliwe, kurwa szmać, doprawdy niesamowite!
Nie ciebie, Zoltan.
No już, szybciej. Trzymajcie się blisko mnie i tego Wiedźmina. Idziemy po jeszcze jedną grupę. Jesteśmy na miejscu.
Widzę, że punktualność nie jest najmocniejszą stroną starszych ras.
Cicho, Geralt. Mamy umówiony sygnał. Będę naśladował ryk godowy tygrysa polarnego.
Umówiłeś się z przyrodnikami? Bo jeśli nie, to kompani, na których czekasz, mogą mieć problemy z odróżnieniem ryku godowego od innych wrzasków. Nie mówiąc już o wychwyceniu subtelnej różnicy między tygrysem polarnym a zwykłym gatunkiem tego zwierzęcia.
Właśnie o to chodzi. Jak usłyszą ryk, którego na pewno nic w okolicy nie mogło wydać, to będą wiedzieć, że to ja.
Porażająco logiczne. Mówiłem. Wystarczy. Zaraz przywabisz samicę.
Idą. Wiedziałem, że się uda. Trzymajcie się blisko, idziemy do szpitala.